Budzik zadzwonił głośno, głucho i jak zawsze o złej porze. Mikołaj podskoczył jak oparzony. Czas było obudzić Patryka, zabrać go do ogrodu, a po drodze do pralni chemicznej. Miał dziś dwie konsultacje i wizytę w przychodni, a o tak, musiał też zrobić zakupy, w lodówce niewiele było. Wszystkie te myśli przebiły się przez jego głowę w ułamku sekundy, a on sam niechętnie wylazł spod ciepłego koca i poszedł się umyć. Patryk był marudny, rozmazał kaszę na swoim talerzu i nie chciał jeść. Pospiesz się, synu, bo spóźnię się do pracy. Nie chcę iść do przedszkola. Znowu będziesz mnie odbierał później. Błagał mały. Synku, jestem chirurgiem, ratuję ludziom życie. Jeśli wyjdę wcześniej i zostawię pacjenta, to on umrze. A on ma też dzieci i będą płakać, przekonywał ojciec. Chcesz pojechać na weekend do parku rozrywki z ciocią Łucją? Zaproponował. Jej. Oczywiście, że tak. Ale bez cioci Łucji. Przecież ja jej nie lubię. Podekscytował się mały gość. Mikołaj pracował jako chirurg wiodący w prywatnej, luksusowej klinice. Dlaczego chciał wybrać właśnie ten zawód, sam nie wiedział, bo jego matka była okulistką, a ojciec terapeutą rejonowym. Do swoich trzydziestu dwóch lat ukończył uczelnię z wyróżnieniem, staż, miał czas na pracę w chirurgii ogólnej i wymianę doświadczeń w Niemczech, więc z takim doświadczeniem i wiedzą chętnie przyjął się w elitarnej prywatnej klinice w sercu Warszawy. Cały tydzień był zaplanowany dosłownie na minuty przyjmowanie pacjentów, konsultacje, dni operacyjne. Mikołaj był ceniony za wirtuozerię w przeprowadzaniu najbardziej skomplikowanych operacji i wyciąganie z grobu nawet najbardziej beznadziejnych pacjentów. Rodzice, którzy wkładali w syna całe swoje serce, bardzo martwili się, że nie będzie on mógł się ożenić. Matka poleciła mu więc inną kandydatkę ze słowami: synu, to bardzo ładna dziewczyna, córka dyplomaty z porządnej rodziny. Para zaczęła się spotykać. Elwira rzeczywiście wyglądała szykownie i modnie, znała swoją cenę i patrzyła na wszystkich z góry. Nikolaj wcale jej nie kochał, po prostu dał się ponieść i popełnił ogromny błąd, ulegając wpływom krewnych i kolegów i żeniąc się z dziewczyną. Po ślubie okazało się, że są zupełnie innymi ludźmi do tego stopnia, że nie było nawet o czym rozmawiać wieczorem. Ona była zupełnie niezainteresowana jego pacjentami i medycyną w ogóle, a on miał dość słuchania o nowościach sezonu i trendach w modzie. Nieważne, pomyślał, jakoś się z tym upora. Dzieci nie wchodziły w plany Elwiry aż do ukończenia trzydziestego roku życia, dziewczyna uczęszczała na różne kursy, szkolenia, do klubów fitness i salonów piękności i, jak to ujęła, szukała siebie. Kiedyś za to wszystko płacił jej ojciec, ale teraz, wyobrażała sobie, musiał to robić Mikołaj. Kiedy więc Elia nagle dowiedziała się, że jest w ciąży, wybuchł straszny skandal, dziewczyna krzyczała: to twoja wina, powinnaś bardziej uważać. Dokonuję aborcji i nie ma o tym mowy. Jakie dzieci, jeszcze nie żyliśmy dla siebie.
Nie będę w wieku dwudziestu pięciu lat tyć i zmieniać tych brudnych pieluch. Ale wtedy Mikołaj nie mógł już wytrzymać, wpadł w szał i razem namawiali i zmuszali Elię do porodu. Mężczyzna wierzył, że ona teraz gada takie bzdury, głupoty, a kiedy zobaczy swoje dziecko, uczucia macierzyńskie dadzą jej kopa i wszystko wróci do normy. Jednak wraz z pojawieniem się Patryka Elwira, wręcz przeciwnie, spuściła z łańcucha. Znikała na całe tygodnie, w ogóle nie pilnowała dziecka, potrafiła bez problemu zostawić je samo na cały dzień. Wyglądało na to, że nie rozumiała, że jest matką. Mikołaj cały się frasował, często brał wolne w pracy, potem urlop, próbował przemówić żonie do rozsądku. Aż w końcu poddał się, rozwiódł się z nią i przez sąd załatwił, że dziecko zamieszka z nim. W jego mniemaniu odciął Elę od swojego życia raz na zawsze. Jego była żona nie była zbyt zmartwiona takim obrotem sprawy i wyjechała na Goa, aby uprawiać orientalizm. Rodzice bardzo pomagali Mikołajowi. Moja matka martwiła się, czuła się winna, bo to ona nalegała na ich małżeństwo. Przeszła więc na emeryturę i w pełni poświęciła się wnukowi. Powoli życie się poprawiało, Patryk poszedł do przedszkola, a Mikołaj przyjął syna do siebie. Tak wyglądało ich życie. Po nieudanym małżeństwie mężczyzna bał się wejść z kimkolwiek w poważny związek. Sporadycznie umawiał się z pielęgniarką z oddziału intensywnej terapii, Łucją, ale Patryk jej nie akceptował, był chyba zazdrosny. Dziś był dzień przyjęć Mikołaja, pacjenci zostali wcześniej zarezerwowani, więc nie było tłoku i zgrzytów. Nagle z korytarza dobiegły krzyki i przekleństwa i wciąż się nasilały. Chirurg, nie mogąc wytrzymać, wyszedł zobaczyć, co się dzieje. Pielęgniarka Irena, która siedziała za biurkiem administracyjnym, próbowała odpędzić bezdomnego, który siedział spokojnie na ławce w kolejce, pocierając w dłoniach sfatygowaną, obdartą czapkę. Dziewczyna krzyczała: jesteśmy porządną przychodnią, nie ma pan umówionej wizyty, nie zapłacił pan za wizytę. Proszę natychmiast opuścić lokal. A pan nawet nie ma na sobie nakładek na buty. Biedak zmachał się na krześle, prawie się rozpłakał, ale nie ruszył się z miejsca i usiadł. Nie wyglądał zbytnio na bezdomnego, nie było czuć od niego smrodu i wyglądał czysto. Tylko jego ubranie było strasznie stare, sprane prawie do dziur, a na twarzy wyraźnie widać było ślady długiego pobytu za kratami. Mikołaj postanowił zainterweniować, żal mu było włóczęgi, choć wiedział, że pielęgniarka ma rację, jest to niezgodne z regulaminem kliniki, a oni oboje, jeśli w ogóle, to dobra walka. Zwrócił się do dziewczyny: Irena, przestań krzyczeć, odstraszasz wszystkich innych moich pacjentów. To dla mnie. Zapłacę za konsultację i przyjdę za dwadzieścia minut. I uśmiechnął się uroczo do pozostałych oczekujących. Chirurg powiedział do włóczęgi: wejdź do gabinetu. Poszedł za nim podekscytowany. Pytam, co cię trapi?
Nie krępuj się, powiedz mi, co mogę zrobić, aby pomóc, uśmiechnął się zachęcająco lekarz. Starzec skulił się, udręczony i powiedział nieśmiało, jestem tu dla ciebie, mój synu. Jak się masz? Jestem twoim tatusiem, mój drogi Mikołaju, i opuścił oczy na podłogę. Mikołaj był zaskoczony, chyba Irena miała rację i pacjent nie jest całkiem odpowiedni. Jesteście pomyleni, moi rodzice. Ale emeryt przerwał mu, tak, tak, twoi rodzice to Andrzej i Nelia. Prawda? Tylko że ty nie jesteś z nimi spokrewniony. Widzisz, oddałem cię im, gdy miałeś dwa lata. Prawie krzyknął i podał stare, postrzępione czarno-białe zdjęcie. Rzeczywiście było tam zdjęcie mężczyzny i kobiety oraz on, Mikołaj. Nie było co do tego żadnych wątpliwości. Doktor poczuł się tak, jakby poraziło go prądem straszliwe przeczucie. Z korytarza rozległ się niezadowolony szmer. Mikołaj zrozumiał, że nie będzie im wolno tu rozmawiać. Zaproponował więc, niech pan powie C E O, zaprowadzę pana do stołówki i zamówię obiad, a za pół godziny mam przerwę, zejdę do pana i porozmawiamy w spokoju. Starzec westchnął i zaczął swoją długą i smutną opowieść. Widzisz, Mikołaju, nie zawsze taki byłem. Kiedyś był tu trzeci szpital miejski, pracowałem jako chirurg. Możesz zapytać starych mieszkańców, na pewno pamiętają doktora Stawieckiego. A twoja matka, niech Bóg ma ją w opiece, pracowała u mnie jako pielęgniarka, miała na imię Oliwia. Sama była sierotą ze wsi, bardzo młoda, nigdy nie widziała życia. Mieliśmy wielki romans, namiętność i zazdrość, wszystko pomdrugeszane. Ja, który powinienem być głupcem, byłem głupcem, pokręconym, pokręconym człowiekiem. Uprawiałem hazard na pieniądze do tego stopnia, że zadłużyłem się jak w jedwabiu. Gonili mnie wierzyciele, grozili mi. Oliwia, gdy zaszła w ciążę, błagała mnie, płakała z twojego powodu. Przez rok było mi dobrze, a potem... To jest jak choroba, gorsza od narkotyków. Nie wiesz, co robisz. Więc powiedziałem twojej matce, żeby przemyciła leki ze szpitala, żeby je sprzedać, a cały dochód wydałem w kasynie. A ona, głupia, powiedziała, że tak, że bardzo mnie kocha. Oczywiście przyłapano nas, był proces. Oliwia dostała trzy lata, ale ja zmarkotniałem, nie przyznałem się, że robiła to na moje polecenie. Gdzie miałam cię umieścić? Masz dwa lata. Cały czas płakałaś, wołałaś o matkę, błagałaś o jedzenie. A potem dowiedziałam się, że nasz terapeuta, Andrzej, nie ma dzieci. Oni już stracili nadzieję. Postanowiłam więc namówić go, żeby zabrał cię tylko na jakiś czas, aż wszystko się uspokoi. Chętnie się zgodził, ale pod warunkiem, że nie będziesz się wtrącać w ich życie, że nie zrobisz sobie krzywdy i nie uszkodzisz psychiki. A potem wszystko poszło w bok. Oliwia zaraziła się w więzieniu gruźlicą, a niedługo po wyjściu na wolność zapiła się na śmierć. Przeklęła mnie ostatni raz, krzycząc w sercu, przez ciebie, ty draniu, moje życie jest całe sponiewierane.
Mój syn odszedł. Ja umrę, ale ty nie będziesz szczęśliwy. Pamiętaj o tym. I tak się to potoczyło. Ja też zacząłem pić, nie rzuciłem hazardu, trzy razy byłem w więzieniu. Mój los potoczył się z górki. A teraz postanowiłem wrócić do rodzinnego miasta, żeby umrzeć. Nie zostało mi wiele czasu na życie. To ciężka choroba, ostatnie stadium, najwyżej cztery miesiące. Pomyślałem, że znajdę cię przed śmiercią, żeby przeprosić, ulżyć mojej duszy. Wybacz mi, synu, jeśli możesz. Twój ojciec okazał się złym ojcem. I starzec gorzko zapłakał. Mikołaj był wściekły, szczęka mu się trzęsła. Mruknął przez zgrzytające zęby, to wspaniałe. Wyrzuciłeś moją matkę, sprzedałeś mnie obcym ludziom, przepiłeś moje życie, a teraz przychodzisz błagać o przebaczenie. Ja też samotnie wychowuję syna. I nigdy, słyszysz, nigdy nie miałem w głowie urojenia, żeby go gdzieś oddać. Nie ma żadnego wytłumaczenia. Chyba nie mamy o czym rozmawiać, a ja nie jestem gotowa ci wybaczyć. Dostałeś to, na co zasłużyłeś. I wstał gwałtownie, by wyjść, prawie przewracając krzesło. Emeryt bełkotał bezzębnymi ustami, tak, ma pan rację, a ja na to wszystko zasłużyłem i nie oczekuję przebaczenia. Proszę, oto adres schroniska, w którym mieszkam. W razie gdybyś chciał porozmawiać. Naciągnął czapkę na oczy i pomknął w stronę wyjścia. Mikołaj był oburzony, co za bezczelny kolega, ma dość sumienia, żeby przyjść. Wpatrywał się w swojego Patryka, który z zapałem próbował wjechać samochodem z kostkami do garażu i nie mógł zrozumieć, jak mógł zamienić taki skarb na grę w kasynie i alkohol. Nie, on nie mógł tego zrozumieć. Mężczyzna po prostu musiał się odezwać, od środka rozsadzał go ból i uraza. Praktycznie nienawidził tego obskurnego starca, którego nie miał nawet odwagi nazwać tatą. Ale z kim? Nie chciał zaalarmować takimi wieściami swoich starszych rodziców, ich ciśnienia krwi, serca. W świetle ostatnich wydarzeń był gotów całować ich stopy, rozumiał teraz, jakimi byli świętymi ludźmi. Jego dzieciństwo było zupełnie niezamglone, pielęgnowali go, doglądali i dbali o niego. On i Łucja nie byli na tyle blisko, żeby o tym rozmawiać. Wtedy Mikołaj postanowił poprosić o radę i porozmawiać ze swoim ulubionym profesorem, nauczycielem anatomii, Markiem Fiszmanem. Byli dobrymi przyjaciółmi od czasów studiów, a chirurg był zawsze mile widzianym gościem w domu. Tak więc mężczyzna zrobił, kupił butelkę drogiego rocznika koniaku i poszedł odwiedzić swojego dobrego przyjaciela. Żona profesora z radości nakryła obfity stół, a po chwili siedzenia dla przyzwoitości spokojnie wyszła, zdając sobie sprawę, że obaj mężczyźni muszą porozmawiać twarzą w twarz. W końcu Mikołaj się rozmyślił i wylał wszystko, co mu leżało na sercu, emocjonalnie wymachując rękami i gotując się jak rozgrzany do czerwoności czajnik. Mądry stary Żyd słuchał w milczeniu, przytakiwał, czekał na pauzę, a po chwili powiedział: pozwól, że ci coś powiem, Mikołaju.
Kiedy byłem młody i gorący, jak ty teraz, zgodziłbym się z tobą z całego serca. Ale teraz, przeżywszy długie życie, śmiało oświadczam, nie masz racji. Mikołaj był zaskoczony, jak to? Dlaczego? Przecież to przestępca i człowiek bez zasad. Widzisz, Mikołaju, każdy człowiek zgrzeszył, ale ty nie jesteś Bogiem, żeby go sądzić. Owszem, popełnił wiele błędów, zmarnował swoje życie. Ale opamiętał się, prawda? Nawet jeśli było już za późno, tuż przed śmiercią przyznał się do swoich grzechów i postanowił odpokutować przed tobą. Wiedząc, że prawdopodobnie osądzisz go i nie zaakceptujesz. A to jest warte bardzo wiele. On nie prosi cię o nic poza twoim przebaczeniem. Więc przyjmij je i przebacz, bądź ponad nienawiścią i pretensjami. Inaczej to będzie cię ciągle zżerać jak kwas od środka. Wiem, że masz wspaniałe życie, rodzice cię kochają, masz doskonałe wykształcenie i zawód. Dlaczego więc masz się skarżyć? Czy byłoby lepiej, gdybyś wtedy z nim została? Co będzie, jeśli twój syn, gdy dorośnie, zacznie cię oskarżać, że jesteś złym ojcem i przez ciebie nie zna swojej matki? Mikołaj był oburzony, no wiesz, to co innego. To nie jest moja wina. Sama Bimba oddała syna. No to zależy. Nie kochałeś matki Patryka, a i tak się ożeniłeś. Elwira nie była gotowa na bycie matką, ale teraz się opamiętała, a ty nie pozwalasz jej zbliżać się do syna. A ona nadal jest matką, nawet jeśli nie jest matką. A dziecko nie może być bez miłości matki. Tak więc, Mikołaju, decyzja należy do ciebie, ale ja wyraziłem swoje zdanie. Chirurg po tej rozmowie mocno się zastanowił i spojrzał na wszystko inaczej. W tydzień później odnalazł ojca w schronisku i powiedział mu: witaj, ojcze, idę po ciebie. Chodź, załatwiłem ci mieszkanie z udogodnieniami. A jutro widzę cię w klinice, zapłacę i wszystko załatwię. Zobaczymy, jaką masz chorobę, powalczymy jeszcze trochę. I tak, tato. Wybaczam ci. I przytuliłem staruszka, który szczerze szlochał. Po badaniach okazało się, że wszystko nie było takie tragiczne. Mikołaj przeprowadził najtrudniejszą operację na swoim ojcu i udało mu się wynegocjować dla niego jeszcze kilka lat życia. Gdy wyzdrowiał, przedstawił go swojemu wnukowi i zaczął go odwiedzać i pomagać. Z trudem odnaleźli grób matki, a raczej to, co z niego zostało, i Mikołaj postawił schludny pomnik. Często we trójkę chodzili na spacery po parku i karmili bułką łabędzie w miejscowym stawie. Rozmowa z profesorem nigdy nie opuszczała myśli chirurga. Potem się rozmyślił, zebrał odwagę i wykręcił numer Elwiry, choć przysięgał sobie, że nigdy więcej tego nie zrobi, i powiedział: cześć, Elia, tu Nikolaj. Jeśli chcesz zobaczyć Patryka, nie mam nic przeciwko. Jesteś matką, masz prawo. I rozłączył się, nie czekając na odpowiedź. Na drugim końcu linii kobieta, była żona Mikołaja, szlochała cicho ze szczęścia.
Dorosła i żałowała, że tak idiotycznie się wtedy zachowała, przehandlowała swoją rodzinę i syna za głupią rozrywkę. Wszystko, co wtedy wydawało jej się ważne, wolność, poszukiwanie miejsca na słońcu i brak odpowiedzialności, nagle ją dusiło. Nic nie było dla niej słodkie, w nocy tęskniła za swoim dzieckiem, płakała w poduszkę, przeklinała siebie. Najwyraźniej obudził się instynkt macierzyński, ale było już za późno. Wróciwszy niedawno z zagranicy, kobieta wielokrotnie dzwoniła do Mikołaja i błagała go, by pozwolił jej zobaczyć syna. On jednak tylko raz odpowiedział, że nie powinna śmiało zbliżać się do chłopca i więcej nie odbierał telefonu. Elia próbowała zaangażować w sprawę ojca, ale ten był na nią wściekły i płasko odmówił jej pomocy, sucho odpowiadając, nie jesteś już małą dziewczynką, sama narobiłaś bałaganu, to posprzątaj. Kilka tygodni później doszło wreszcie do długo oczekiwanego spotkania matki i syna. Wszyscy postanowili spotkać się razem w parku. Mikołaj od razu rozpoznał Elwirę, ten sam lotny chód, modna fryzura i elegancki płaszcz, nadal była piękna, ale coś się zmieniło. Jej oczy, jej oczy stały się smutne i bardzo głębokie, zamigotały w nich nieznośna udręka i ból. Kobieta podeszła do syna, wyjęła z torby drogi transformator robotyczny i głosem drżącym z podniecenia i słabnącym powiedziała: witaj Patryku, to dla ciebie. Czy wiesz, kim jestem? I wręczyła mu zabawkę. Patryk był zachwycony, prychnął i rozpakował ją, rzucając jej chytre spojrzenie. Jestem twoją matką. Przepraszam, że nie przyszłam do ciebie wcześniej, kochanie, mogę cię przytulić. I wyciągnęła rękę do dziecka. Dorosły Patryk zadziwił wszystkich. Wiem, dziadek opowiedział mi o tobie po cichu, żeby tata się nie denerwował, i pokazał twoje zdjęcie. Byłeś w dalekim kraju, więc nie mogłeś przyjechać, bo zapomniałeś drogi. Tak mi powiedział dziadek. Ale ja wierzyłam i wiedziałam, że przypomnisz sobie i przyjdziesz do mnie. Wtedy dziecko nie wytrzymało, przycisnęło się blisko niej i rozpłakało się na najwyższych obrotach, wykrzykując swoją tęsknotę za najdroższą osobą. Nie odchodzisz, prawda? Patryk zapytał z niedowierzaniem. Elia otarła mu łzy, pogłaskała po głowie i wyszeptała: nie, mój synu, nigdzie nie wyjeżdżam. Radosny chłopiec zbiegł ze zjeżdżalni, a kobieta podeszła do Mikołaja, spojrzała mu w oczy i powiedziała łagodnie: wybacz mi, kochanie, byłem takim głupcem. A ty jesteś najlepszym ojcem na świecie. Mikołaj nic nie odpowiedział, w milczeniu wziął jej rękę i mocno ją ścisnął. Dopiero teraz zrozumiał, że rzeczywiście zależy mu na tej kobiecie i naprawdę ją kocha. Rodzina spędziła cały dzień na spacerach po parku.
Jeździli na przejażdżkach, śmiali się serdecznie i jedli słodko pachnącą watę cukrową całą trójką, wszyscy byli naprawdę szczęśliwi. Profesor miał rację, Mikołaj czuł się zaskakująco lekki i wolny, jakby zdjęto z niego ciężki głaz. Widział oczy syna błyszczące szczęściem i zrozumiał, że postąpił słusznie, bez względu na wszystko i nikt nie zastąpi mu matki. Jakże często niesiemy przez życie cały ładunek pretensji, złości, nienawiści i przekleństw. One zatruwają nas i niszczą nas stopniowo. Tak naprawdę do szczęścia nie potrzeba wiele, wystarczy powiedzieć przepraszam. Albo przebacz. To jest właśnie ta historia. Dziękuję, że wysłuchałeś jej do końca. Podzielcie się w komentarzach swoimi opiniami na temat zachowania głównych bohaterów.